Sklep jest charytatywny, ponieważ prowadzi go Fundacja Salomon. Działamy na zasadzie darów, czyli to, co mamy niepotrzebnego, już takiego zbędnego, ale nadającego się do użycia w domu, można to nam przekazać i my albo wystawimy to do sprzedaży i z tego fundacja się utrzymuje, czyli w zasadzie w 100% płacimy tylko czynsz. My pracujemy charytatywnie. Natomiast reszta rzeczy jest przekazywana na nasze ośrodki, którym pomagamy. Są to głównie osoby niepełnosprawne.
Jakie rzeczy można przynosić do fundacji, znaczy do sklepu?
W zasadzie wszystko to, co jest w domu, czyli ceramika, szkło, tak jak jest na stołach, odzież, bibeloty, nie wiem, biżuteria, nawet jeżeli jest uszkodzona, ponieważ jeżeli jest uszkodzona, to dajemy na ośrodki niepełnosprawni sobie to przerabiają na jakieś twórcze rzeczy, z tego wymyślają różne. Staramy się przyjmować rzeczy, które są w dobrym stanie i żeby też tego nie wyrzucać, tak? Więc zawsze prosimy, żeby właśnie zanim nam ktoś przyniesie bądź zadzwoni, staramy się właśnie mówić, żeby te rzeczy się nadawały do przekazania dalej bądź do wystawienia do sprzedaży, żeby to były rzeczy nieuszkodzone, bo jeżeli to będą rzeczy do umycia, to nie ma problemu, to sobie z tym poradzimy. Natomiast jeżeli są uszkodzone, no to już jest problemator, dlatego że nie możemy ani tego przekazać, ani to sprzedać, tak?